Porozmawiajmy dzisiaj o życiu, o tym, co się w naszym życiu przydarza, jak reagujemy. Porozmawiajmy o cierpieniu, o kłopotach. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Nie możemy zmienić świata. Czy na pewno? <laughs> Porozmawiamy o tym pod koniec nagrania. Ale na pewno możemy zmienić nasze myśli, nasz stosunek do tego, co nas otacza. Właśnie jestem po wizycie w buddyjskim klasztorze. Teraz też znajduję się w przepięknej świątyni buddyjskiej i chciałabym się podzielić z Wami naukami, które przekazał mi mnich. I nie ma znaczenia, jaką masz religię, jaki jest Twój status finansowy, czy jesteś w związku, czy nie. To w ogóle nie ma znaczenia. Myślę, że te prawdy są takie uniwersalne. Otóż mnich powiedział, że Budda w swojej nauce wskazał drogę środka. I nawet jeżeli jesteś katoliczką czy katolikiem lub masz zupełnie inną wiarę lub zupełnie jest inny twój światopogląd, zostań ze mną, zobaczysz, że te prawdy rzeczywiście są uniwersalne. A zatem Budda powiedział, idź drogą środka, czyli można powiedzieć, zachowuj balans, dbaj o równowagę. No i właśnie kiedy, kiedy tak przebywałam w buddyjskim klasztorze i rozmawiałam z moim mnichem, on powiedział, wiesz co, Jadwiga, są tacy mnisi, którzy zaczynają swoją praktykę i od razu chcą osiągnąć taki stan nirwany, chcą od razu tak uspokoić swój umysł i przez trzy miesiące oddają się tylko wyłącznie medytacji. Właściwie nic nie jedzą, piją wodę i medytują. Czy to jest dobra droga? Jeżeli nie dbamy o ciało, jeżeli nie dbamy o sen, jeżeli nie dbamy o jedzenie, o odpowiednie nawodnienie, to wtedy mamy cierpienie, bo nasze ciało jest zaniedbane, bo wtedy jesteśmy niespokojni, bo wtedy mamy ból głowy, nie sypiamy, bo ciągle myślimy o jedzeniu. I to jest skrajność, która, która nie jest dobra, bo ta skrajność wprawia w nas w zły nastrój. Ale też są tacy ludzie, którzy ciągle myślą o jedzeniu, ponieważ jedzenie ich uszczęśliwia. No i tak, jedzą, śpią, jedzą, śpią. <laughs> No i nie mają czasu na naukę, nie mają czasu na ćwiczenie, bo właściwie cały dzień zajmuje im troska o jedzenie. Myślą, co tutaj zjeść, co jest w lodówce, a potem są zmęczeni, no i idą, idą spać. E, wiadomo, że jeżeli przez trzy miesiące w ten sposób będziemy żyli, no to przytyjemy i nasze ciało nabierze kształtów większych i to też nie będzie dla nas dobre. Dlatego najlepsza jest taka droga, droga środka. I droga środka jest bardzo fajna do zastosowania w życiu, czyli żadna skrajność. Nie możesz za dużo pracować, bo wtedy nie będziesz mieć czasu na wypoczynek, na relacje z rodziną, na celebrowanie życia, na doświadczanie tego wszystkiego, co się dzieje dookoła ciebie. Nie możesz też za dużo wypoczywać, bo nie będziesz mieć czasu na pracę, na studiowanie, na naukę, na poznawanie. Nie będziesz zarabiać pieniędzy. Zawsze jest właśnie dobrze wybranie takiej drogi środkowej, tego balansu, o którym tak często, często yy, mówię. Jeżeli my nie jesteśmy w balansie, nie jesteśmy szczęśliwi, to jak możemy uszczęśliwić naszą rodzinę, naszych znajomych, naszych pracowników? A zatem bycie szczęśliwym to taki y, osobisty obowiązek, osobista odpowiedzialność, żeby na, na, na samym takim, na samym początku, tak miałam powiedzieć, myśleć o sobie. To nie ma nic wspólnego z egoizmem, bo egoizm jest wtedy, kiedy wykorzystujemy, wykorzystujemy innych ludzi do własnych celów, kiedy korzystamy z nich, a oni nie są tego świadomi. Tak jak powiedziałam, my martwimy się o nasze rodziny. Chcemy, żeby nasze rodziny były szczęśliwe, żeby nasze dzieci były, były szczęśliwe, żeby nasi pracownicy byli szczęśliwi. Ale kiedy ty nie jesteś w balansie, kiedy nie jesteś w drodze środka, bo jest za dużo czegoś z jednej strony, to jesteś zestresowana, zestresowany, zmęczony, jesteś w złym nastroju. Sama, sam jesteś nieszczęśliwy. To jak możesz uszczęśliwić ludzi, którymi się otaczasz, którzy są blisko ciebie?
Bardzo często też możemy napotkać ludzi, którzy chcą kontrolować innych. Co to znaczy? Chcą ich zmieniać. Chcą, żeby myśleli tak jak ty, żeby robili tak jak ty, żeby się zachowywali tak jak ty. To jest kontrola. Chcemy kontrolować życie innych ludzi. A to jest niemożliwe. Jak możemy kontrolować życie innych ludzi, skoro nie potrafimy kontrolować własnego życia? A co to znaczy kontrolować własne życie? Dawać uwagę, być uważnym na to, co robimy. Czy jest w naszym życiu balans, czy jest w naszym życiu e, e, równowaga. No i właśnie mnich mi powiedział, że jedna z nauk Buddy jest taka, że zacznij od siebie. Jeżeli chcesz zmienić świat, jeżeli chcesz zmienić rodzinę, pracowników, zmień siebie. No właśnie i w jaki sposób możemy zmienić siebie? Możemy zmienić siebie tylko poprzez lepsze poznanie siebie. Pamiętam przed laty myślałam, przecież ja siebie bardzo dobrze znam, ale nie była to prawda. Dopiero jak tutaj przyjechałam do Tajlandii, mogę powiedzieć, że trzysta metrów obok tej świątyni znajdował się mój bungalow. Kiedy oddałam się medytacji, to wtedy zaczęłam lepiej poznawać siebie. No i co to znaczy? Ty nie musisz cały czas medytować, absolutnie, bo ja wiem, ty masz swoje życie, swoją pracę i powiesz, ja nie jestem buddyjskim mnichem, ani nie jestem na emeryturze, ale emeryci też są zajęci, więc nie mogę, nie mogę cały czas medytować. Ale jak można lepiej poznać siebie? Po pierwsze, zacznij słuchać. Mniej mów. Słuchaj na przykład swoje dzieci. Kiedy będziesz słuchać swoje dzieci, kiedy będziesz słuchać swojego partnera, lepiej swoje dzieci poznasz, lepiej poznasz partnera, partnerkę, przyjaciół, pracowników, a wtedy, a wtedy lepiej ich zrozumiesz.
Zaczniesz rozumieć ich punkt widzenia, a także to, że każdy jest inny i każdy wybiera swoją ścieżkę i to jest jego droga. I wtedy nie zechcesz na siłę ich zmieniać. Będziesz mieć dużo tolerancji i miłości w sobie. Nie będziesz ich pouczać, atakować, krytykować, kontrolować, bo będziesz mieć bardzo dużo empatii. Będziesz rozumieć. A zatem mniej mów, więcej słuchaj. To właśnie po to mamy jedne usta i dwoje uszu, żeby dużo słuchać. I wtedy poznajemy opinie innych ludzi, poglądy innych ludzi. Wtedy łatwiej jest nam zmienić, trochę jakby tak mm, zrewidować nasz pogląd na życie. I w ten sposób my siebie zmieniamy. I teraz widzisz, kiedy zaczniesz bardziej uważnie słuchać swoje dzieci, nie pouczać ich, czy swojego partnera, męża, kiedy nie będziesz ciągle mówić, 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 będziesz bardziej uważna i będziesz słuchać, wczujesz się, co myśli, jakie ma przekonania, co się dzieje w jego głowie, w jego sercu. To nawet jeżeli popełnia błędy, to wiesz, tak jak mówiłam, że to jest odrębna osoba, że ma prawo do swoich wyborów. Przestaniesz wtedy pouczać, dawać dobre rady, które są takie wkurzające. Przestaniesz walczyć, wchodzić do konfliktu. Ty się zmienisz. Twoje dzieci dostrzegną też zmianę w tobie. Będą bardziej otwarte, krok po kroku. Zaczną do ciebie przychodzić. Twój partner, partnerka zechce z tobą rozmawiać. Oczywiście to się nie zadzieje z soboty na niedzielę. Ale jak ty się zmienisz poprzez tylko fakt, że będziesz mniej mówić, a więcej słuchać, twoi bliscy się zmienią. Żeby zrozumieć innych ludzi, trzeba pamiętać o takich trzech rzeczach. Pierwsza rzecz. Nic nie jest trwałe.
To znaczy nie można niczego zatrzymać. Nic nie jest, że tak powiem, nieśmiertelne. Nie można zatrzymać lata, nie można zatrzymać nocy. Niczego nie można zatrzymać. Jeżeli to zrozumiesz, to nie będziesz mieć problemów, nie będziesz cierpieć. Jeżeli z tym się pogodzisz i zaakceptujesz, że taki jest porządek świata. Druga rzecz. Nic, co powstało, nie może zostać. Właściwie ta pierwsza rzecz jest powiązana z drugą. Czyli kiedyś ta budowla, ten przepiękny budynek, ta świątynia za ileś set lat, może tysięcy lat, rozpadnie się, nie zostanie nic. Kiedyś z ciała nie zostanie nic. Kiedyś z tej chusty, z tego wszystkiego, co nas otacza, nie zostanie nic. Więc twoje cierpienie powstaje dlatego, że nie akceptujesz tego prawa. Wszystko, co powstało, musi jakby odejść w tym sensie, że się rozpadnie. Druga rzecz, tak jak powiedziałam, wszystko, co przyszło, musi odejść. Nic nie jest stałe, a zatem ludzie przychodzą, zostają i odchodzą. Wszyscy, którzy się urodzili, muszą umrzeć. I nasze cierpienie, ból, problemy są z tego powodu, że nie akceptujemy tego prawa. I to nas boli. To się nazywa przywiązanie. I trzecia rzecz, niczego nie możemy kontrolować. Nie możesz wejść do mojej głowy, ja nie mogę wejść do twojej głowy. I nie możemy zmienić cudzych myśli. Nie możemy kontrolować w pełni przyrody. Nie możemy kontrolować innych ludzi. Więc jeżeli to zaakceptujesz, że nie można nikogo kontrolować, twoje cierpienie się zmniejszy, problemy też. Oczywiście to nie jest łatwe, ale to jest możliwe, to jest kwestia em, praktykowania. Ja teraz tak sobie patrzę, że zapisałam sobie trzy rzeczy.
Żeby nie cierpieć na co dzień. Pierwsze, poznać, co to jest to moje cierpienie, dlaczego ja cierpię, jak się to cierpienie objawia. Jeżeli się budzisz i boli cię brzuch, to pierwsze, musisz się zastanowić, gdzie jest umiejscowiony ten ból. Czy po prawej stronie, po lewej, na zewnątrz, wewnątrz. Czyli gdzie jest to cierpienie? Druga rzecz nazywa się koszt cierpienia, tak? Czyli co ja wczoraj zjadłam? Jaka była moja dieta, że dzisiaj odczuwam niestrawność, że czuję ból żołądka. I trzecia rzecz, jak rozwiązać ten problem, jak mogę uwolnić się od tego cierpienia. Czyli jak w przyszłości się odżywiać, żeby nie mieć, żeby unikać, żeby redukować ból, ból żołądka. Dokładnie jest tak samo w związkach. Jak ja się czuję w tej relacji? Jak ja się dzisiaj czuję? Aha, czuję się osamotniona, czuję się poniżana, czuję się nieszanowana, nieakceptowana. Czyli wiem, znam moje uczucia, znam moje emocje. Co jest tego powodem? Bo jestem w relacji z nieodpowiednim człowiekiem, nieodpowiednią kobietą. Albo jestem ciągle przemęczona. Dlaczego? Bo mam nieodpowiednią pracę. Czyli najpierw poznać, jak się czuję, co sprawia, że cierpię. Potem, jaka jest przyczyna tego cierpienia. I trzecie, jakie jest rozwiązanie. Jeżeli masz ból żołądka po zjedzeniu na przykład, nie wiem, ciężko strawnej potrawy, czegoś pieczonego, czegoś tłustego, ciężkiego i na drugi dzień się źle czujesz, to już wiesz, że albo nie powinnaś zupełnie tego jeść, albo jeść o połowę mniej, albo na pewno nie przed pójściem do łóżka. To już wiesz. I teraz jeżeli ty cierpisz i uważasz, że twoje życie jest przepełnione cierpieniem, to znajdź, zastanów się, jaka jest przyczyna, cena, co się dzieje i znajdź, i znajdź rozwiązanie.
Jeżeli to wszystko zrozumiesz, że są takie trzy metody, to twoje cierpienie będzie powoli malało, będzie powoli topniało. Mówi się właśnie o prawie karmy, co dajesz, to otrzymujesz. I to jest również skutek, tak, decyzji. Jeżeli podejmujesz decyzję pracować w złej firmie, która cię nie, nie wynagradza dobrze, czy szef, który cię niedobrze traktuje, to będziesz mieć ciągle stres, wypalenie zawodowe, brak satysfakcji. Nie będziesz w tej drodze środka, nie będziesz w balansie. Wrócisz do domu i nie będziesz miała radości życia, żeby, żeby cieszyć się ze swoimi bliskimi, z dziećmi, żeby mieć czas i ochotę na spotkania z przyjaciółmi. To wszystko jest połączone. I dokładnie tak jest, jeżeli jesteś w związku jakimś toksycznym, niedobrej relacji, to znajdź rozwiązanie. Tylko dlatego, że to jest osobisty twój problem, wydaje ci się, że on nie ma rozwiązania, a wszystkie sytuacje na tym świecie mają rozwiązanie. Tylko, tylko jest jedna zasada, że musisz uspokoić umysł. Bo kiedy masz kłopot, masz problem, to masz bardzo wzburzone emocje. W twojej głowie toczą się wojny, burze, szaleje huragan. Naprawdę nie widzisz rozwiązań. Jesteś o tym przekonana, przekonany, że nie ma rozwiązania, że inni mają łatwiej, lepiej, że innym to jest dobrze, to tylko ty masz taką ciężką sytuację. Ale to jest iluzja. Uspokój umysł. W jaki sposób? Medytuj. Jest wiele różnych sposobów medytowania. Kiedy zobaczysz sobie na mój profil na Facebooku, to ja często pokazuję, czy na mojej stronie internetowej, to ja pokazuję różne techniki. Ja osobiście mam dziewięć różnych sposobów medytowania. Wcale nie trzeba siedzieć cały dzień właśnie w klasztorze albo na poduszce, bo przecież my mamy swoje życie, swoje, swoje obowiązki. Nie musisz cały dzień medytować. Są różne formy. Jeżeli będziesz dociekliwa, dociekliwy i zechcesz znaleźć rozwiązanie dla swojego kłopotu, problemu, cierpienia, poszukaj. Poszukaj dróg do uspokojenia umysłu. Praktykuj medytację. To działa. Mówię tylko o rzeczach, które osobiście sprawdziłam i które naprawdę działają.
Zredukowanie cierpienia, rozwiązywanie problemów, czyli bycie radosnym, szczęśliwym, to jest nasza osobista odpowiedzialność. Żyj tak, jak chcesz żyć. Nikt nie może cię unieszczęśliwić, ani nikt nie może cię uszczęśliwić. Jest tylko jedna osoba na świecie. To jesteś ty. Namaste.